Puszczamy asiory. Krzysiu tam idzie, daje w górę. Widać? Poczekaj, przybliżymy. Idzie w górę. Tu jest drugi sąsiad. A nie wiem, ty da w górę. Tutaj będziemy puszczać asiory. Dobra, stopujemy. O nie, daje w górę już. Poczekamy chwilę. 40 tam sztuk chyba jest. Już dał w górę. Bujnie, lepiej. Jak chcesz. To będzie puszczał. Zobaczymy, czy się setną. O, wirka dostały Krzysia. Zobaczymy, ile wróci. Dobra, podjedziemy pod Krzysia. Już się ściąły. O, wiecha stoi. Macha tam, nie będę przybliżał. Zobaczymy. Podjeżdżamy do Krzysia. Wjeżdżamy do Krzysia. Krzysiu tylko macha.
Kurwa, gdybym wiedział, że nie wrócisz już, to nie zanurzyłbym się w twoich oczach. Zostaw.
O, drugi sygnał. Tutaj się porwały. Strosi nie mogłem złapać. Tu się ozerwały. Tutaj sąsiad drugi sygnał za 40, za 30.
Kurwa, żeby moje tak trzymały tego łap dzisiaj, to by ładnie może by się złapały, nie?
I zobacz, się odrywają, kurwa.
No ładnie idą, no. No to czasem żegnamy.
A tam na dole.
A, drugi sygnał.
To łapacz tylko gania.
Między drzewami. Gdzie te kurwa gołębie? Tam widać, między drzewami tam latają. Już tam się rwą do domu. Ze 20 poszło. Nie, jeszcze.
Siłek mały.
Nie, to jest ten.
Ej, ej, weź ten. No, tutaj idzie pod orem, jest, widzisz?
Znów się ścinkują. Tutaj parę sztuk. Tutaj też chodzą. I dwa jaszcząbki.
On cały czas mówi, on mówi, że ty, on mówi, że nie zgodzi na dworze, zobacz.
O, jeszcze. A, co chwilę do końca.
No.
Od razu.
Jeszcze ścina będzie.
Ja kazałem mu żegnać, darłem się.
Ty, ale ty.
A, bo jeszcze ścina będzie.
Ty, ale wyjebała czeka jeszcze.
Będzie druga ścina.
Dwa są, zobacz, ty.
No.
Dziecko.
No to może
To sorry.
Ej, zęby nie idą. Nawet nie każą mi rzucać piłki na dach. Kurwa, no to nie się. No piłkę rzucam, kurwa, tam wiesz, do nogi.
A, jeszcze się rwą, jak jest sam.
A jak? Co? Ja po prostu Piotra do góry.
<laughs> Teraz wyższe są niż twoje.
Ty, no, teraz wiesz.
A łapacz po ziemi ganiał i go nie ma go.
No to tam siedem poszło do niego i wiesz, nawet się jakoś.
Ja pierdolę.
Zobacz, poszło moje. Do linii.
Idą na nas. <laughs> Krzysiu go <laughs> to jak ciągnął.
Zobacz, że Piotrka chodzą, ty wysoko.
<laughs>
Tam chyba poszło, nie?
Tu druga garstka.
No ta część poszła.
Ty, te przywiozę wszystkie, kurwa.
A tam, no. Jeszcze wyżej.
O, Piotrka, zobacz, <laughs> wyjebał.
Dobra. Młyn się zrobił.